Nie zmieniamy tego, co pokazaliśmy dwa lata temu, w dwa tysiące dwudziestym roku. Kierunki, które wtedy obraliśmy, utrzymujemy, jednak zmieniamy akcenty. Kładziemy zdecydowanie większy nacisk na rozwój O Z E. Dwa lata temu mówiliśmy o dwóch i pół giga, teraz mówimy o rozwoju dziewięciu giga odnawialnych źródeł energii. Dodajemy cel w rozwoju, w rozwoju biogazu i też znacząco zwiększamy naszą obecność w segmencie wydobycia, w szczególności wydobycia gazu. Jest to skutek połączenia z P G N I G-iem, które się zadziało kilka miesięcy temu i jest to element budowania strategii, która z jednej strony będzie stawiać na bezpieczeństwo, a z drugiej strony na rozwój. Zwiększenie celu czy ambicji Grupy Orlen do posiadania dziewięciu gigawatów energii z O Z E wynika z trendów, które obserwujemy i widzimy, że O Z E będzie stanowić decydujący element miksu energetycznego przyszłości na świecie. Technologie O Z E są coraz tańsze, są coraz bardziej dostępne, są, są możliwe do wdrożenia przez nas i są opłacalne. I patrząc na takie szerokie portfolio biznesowe, jest to, jest to dla nas szansa, żeby, żeby z jednej strony rozwijać biznes, a z drugiej strony uniezależnić się od, od surowców energetycznych, ropy naftowej czy gazu ziemnego. Do dwa tysiące trzydziestego roku planujemy w strategii jeden reaktor S M R wybudowany przez Orlen Synthos Green Energy. Jest to projekt, który będzie rozwijany w dalszym, w dalszym horyzoncie czasowym. Tutaj to, to nie jest oczywiście koniec, tutaj ambicje są zdecydowanie wyższe i, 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 i potencjał, potencjał również w Polsce jest wysoki. Jeśli chodzi o energetykę gazową, energetyka gazowa jest technologią oczywiście, która jest dostępna już obecnie. Te projekty się toczą. W tym momencie realizowany jest projekt w Ostrołęce i w Grudziądzu przez Grupę Orlen. Energetyka gazowa jest takim natychmiastowym uzupełnieniem tych mocy O Z E, które mają powstać, tak żeby, żeby funkcjonowały razem w systemie elektroenergetycznym. Zwiększamy dywidendę. Do tej pory mówiliśmy o trzech i pół złotego na akcję, teraz, teraz zwiększyliśmy tę dywidendę bazową do czterech złotych za akcję, co będzie zwiększane rok w rok o piętnaście groszy. Do tego ze względu na szczególną sytuację w dwudziestym dwudziestym drugim roku dywidenda za dwudziesty drugi rok będzie wypłacana z pewnym, z pewną nadwyżką, będzie to pięć pięćdziesiąt złotych na akcję. Strategię w, w tym horyzoncie do dwa tysiące trzydziestego roku planujemy zainwestować trzysta dwadzieścia miliardów złotych, z czego czterdzieści procent będzie właśnie w te inwestycje zielone, dające możliwość dekarbonizacji naszego biznesu. A zarobimy według obecnych szacunków około sześćdziesięciu miliardów złotych, z czego połowa będzie pochodzić z dotychczasowego biznesu, a połowa z nowego biznesu.